Ja panu opowiem świeżą anegdotę z dzisiejszego ranka. Usiłowałem zjeść w mieście Wrocławiu jajko sadzone po mszy świętej niedzielnej. I proszę pana, poszliśmy z kolegą, tak, na te jaja i okazało się, najpierw trzeba było tego szukać, bo wszystkie bary mleczne oczywiście szlag trafił, prawda? Nie ma tego, nie ma miejsca, gdzie można by normalnie. Więc molestowana przeze mnie kelnerka. Molestowana przeze mnie kelnerka. Molestowana przeze mnie kelnerka. W mieście Wrocławiu. No i idzie molestowana przeze mnie kelnerka. To mniej się trzeba napracować. Gdyby ktoś zobaczył, no i idzie molestowana przeze mnie kelnerka. Jest jajecznica, nie ma jajek sadzonych. Rozmawiam z, jak rozumiem, właścicielem lub ajentem, który wygląda naprawdę nieźle. Straszna sprawa. W menu jest jajecznica, nie ma jajek sadzonych. W menu jest jajecznica, nie ma jajek sadzonych. Nie ma tego. Gdyby ktoś zobaczył, że z kuchni wychodzi molestowana przeze mnie kelnerka. Jajko sadzone, jajecznica. Gdyby ktoś zobaczył, że z kuchni wychodzi molestowana przeze mnie kelnerka, to ktoś może donieść do urzędu skarbowego i on nawet zaczął rzucać sumami, że to go może kosztować 2000 złotych, że z kuchni wychodzi molestowana przeze mnie kelnerka po mszy świętej niedzielnej. Więc to jest niewolnictwo, to jest świat, w którym nie chcę żyć. Proszę o jajka sadzone. Jajka sadzone, tak? Więc proszę o dyrekcję zamieszania. Na te jaja, więc proszę o dyrekcję zamieszania. Na te. W mieście Wrocławiu w menu jest jajecznica, nie ma jajek sadzonych. Na te jaja molestowana przeze mnie kelnerka. Jajko sadzone, molestowana przeze mnie kelnerka. Idzie do kuchni, pyta kucharkę. Gdyby ktoś zobaczył dyrekcję zamieszania. Nie ma tego. Nie ma. Czy mogą być zamiast jajecznicy jajka sadzone? Jajecznica. Jajko sadzone. Jajecznica. Ale ja proszę o jajka sadzone. Straszna sprawa. Kelnerka po mszy świętej niedzielnej obawia się policji skarbowej. W menu jest jajecznica, nie ma jajek sadzonych. Rozmawiam, trwa to, że z kuchni wychodzi molestowana przeze mnie kelnerka.
Szczęść Boże.